Idziesz sobie drogą w nocy, a tu z lasu wyskakuje wilkołak, który cię gryzie. Rano budzisz się zupełnie inny, z kłami, dziwnymi uszami i ogonem. To właśnie stało się ze mną w poprzednim odcinku. A to jest seria, w której próbuję zostać najpotężniejszym wilkołakiem. W dzisiejszym filmie postaram się pokonać alfę i zdobyć większy poziom. A jeśli pod tym odcinkiem wbijecie dwieście łapek w górę, to w przyszłym tygodniu w piątek o piętnastej na kanał wleci kolejny film z tej serii. Dzisiaj chcę pokonać wilkołaka alfę, którego tam spotkałam. Alfa, słuchajcie, mnie zaatakował! Chce się ze mną bić! O dominację! Będzie ciężko. Muszę, z, yy, słuchajcie, muszę zostać alfą, żeby, żeby było bezpiecznie, bo oni mnie nie lubią po prostu. Mam nadzieję, że jak go pokonam, to dzięki temu, no, będę lepszym wilkołakiem. I w ogóle ogarnęłam trochę tego moda i słuchajcie, wiem, jak zostać potężniejszym wilkołakiem. Po pierwsze, muszę zbudować taki ołtarz. O mój Boże, ołtarz do rytuałów. Dokładnie tak. Może sobie zacznę, może zbierać itemy. I ten ołtarz do rytuałów, no to dzięki temu ołtarzowi będę mogła jakby zlevelować, tak, więc to jest troszkę skomplikowane, ale generalnie muszę zdobyć e, tak zwany kamienny ołtarz, jedną sztukę i cztery sztuki tak zwanego altar ognistej misy. Generalnie jak widzicie, to tutaj nad levelem, nad piątym levelem mam e, taki, taki numer jeden i tutaj ten numer jeden to jest to, jakim ja jestem wilkołakiem, w sensie jakim wilkołakiem, który, który mam poziom wilkołaczy, o, rozumiecie? Więc słuchajcie, muszę to oczywiście powiększyć, ten poziom, żebym miała drugi, trzeci i w ogóle, i dzięki temu będę miała specjalne umiejętności, no i właśnie tego potrzebuję, tego ołtarza. Może na początku sobie zgarnę jedzenie i pójdę jeszcze tam do wioski, bo tam są łóżka w wiosce, tak? A nie mogę zabrać tych łóżek, to jest najgorsze. Biorę łóżko. Aha, nie mogę niszczyć itemów innej frakcji? Ej, nie mogę zniszczyć tego łóżka w ogóle. Co jest? Ci osadnicy są w jakiejś frakcji? Co jest grane w ogóle? Słyszeliście? Jak się ciemno zrobiło, ty. <gasps> Ej, muszę sobie ogarnąć du- dużo w sumie mięsa. A mogę ugryźć osadnika? Nie mogę ugryźć osadnika chyba. Ten ołtarz robię może na początek, o. I pokażę wam, jak to działa. Tam jest... <gasps> Tam jest wampir. O mój Boże, musimy uważać, słuchajcie. Dobra, ołtarz. Ołtarz się robi w ten sposób. O, takie coś. No to wszystko kamienne cegły. Jeszcze ten ołtarz, jego się używa w nocy. To też jest bardzo ważne, czyli muszę mieć noc, żeby użyć w ogóle tego ołtarzu, więc będzie troszkę niebezpiecznie. Więc może zrobimy, znaczy no poczekamy na noc. O, i dobra, i teraz robimy ołtarz, może tutaj gdzieś. Potem go obudujemy, ten ołtarz, żeby mi nie, te moby nie przeszkadzały. I teraz tak, na początku kamienne cegły, wiadomo, i teraz tak. Proszę bardzo, kamienny ołtarz do odprawiania e, wilkołaczych rytuałów.
Tutaj sobie go dajmy koło tego naszego lasu. Tadam, raz, dwa i trzy. Proszę bardzo, tak się prezentuje. Tylko jeszcze muszę do tego zrobić takie altary ognistej misy. Tak to się nazywa. Boże, znowu się jakiś mob zrespił tam. No dobra, więc altary, czekajcie, że wam pokażę. O, takie coś, widzicie? Takie. I takie cztery muszą być. O, proszę bardzo, mam jeden jak na razie. I te altary dajecie koło tego. Dajemy tutaj, o, tu. I muszą być cztery tak wokoło, więc muszę sobie to ogarnąć. Dobra, mamy wszystkie ołtarze. Czekajcie, damy je tutaj. Jeden ołtarz tu. Pamiętaj o subie z dzwonem. Dzięki. Kolejny tu. O, jeszcze krzesiwo potrzebuję, żeby odpalić to. Zapomniałam. Dawać żelazo. O, mam żelazo. O, wampir! Co jest? Wampir! Boże, Boże, Boże. Bijemy się z wampirem. O, easy! Ej, wypadło coś z wampira. Wypadło coś z wampira. Ej, fajnie, czyli ja jestem jednak silna. Dobra, jaraj się. Co jest? Nie palisz się? Głowa mi wypadła z moba, ty. Ale jazda. Dobra, idę po to. Ej, wampira na, na hita. Jaki noob ten wampir. Tam coś się też respi. Boję się trochę, słuchajcie. No, trochę się boję tutaj w tym. No dobra, dobra, lecimy. No, jestem wilkołakiem i jestem szybsza od wampira, znaczy mocniejsza od wampira. Dobra, teraz niech się przepali te żelazo. Jeszcze potrzebuję krzesiwa. Słuchajcie, krzesiwo, mam jakieś, nie mam. Muszę iść po żwir. Jak dednę to tylko raz. Przecież nie wiem, w sumie te mi się zachowują, bo nie wyłączyłam tego jeszcze. Bo nie pisaliście, żeby wyłączyć. Ty, tutaj jest jakiś inny wampir. Ty. Ej, on jest giga silny. On, ten, ten to nie jest noob. Ten, słuchajcie, wampir to nie jest noob. Dobra, jednak pójdę spać. Przecież nie, może zdążę. Dobra, dam radę. Nie, nie idę spać jednak. Poradzę sobie w nocy, prawda? Poradzę sobie, na pewno. Tylko muszę znaleźć żwir. Szukamy żwir. Tamten jeden, co spotkałam, widocznie ten wampir to był noob, ale inne to nie są nooby. Jak wampir y, ugryzie, pytanie, słuchajcie, od y, Mietka. Jak wampir ugryzie wilkołaka, to wilkołak będzie wampirem i wilkołakiem? Nie. Po prostu jak wampir mnie ugryzie, to nie dostanę efektu wampirzego i po prostu jakby nie mam, no zostanę, teraz będę wilkołakiem. Po prostu możemy się bić. Tutaj nawet mam kieł wampira. Jak się go użyje, to się może zostać wilk- wampirem. Ty, ten wilkołak walczy z agresywnymi mobami. Czekajcie. To! To jest wilkołak alfa! Poziom trzeci! Jezus, wieje, wieje, wieje. Jedno serce. To jest wilkołak alfa, poziom trzeci. Co jest w ogóle grane? Ej, spróbujmy go pokonać łukiem. Damy radę? Ej, spróbuję. Dobra, walczę z tobą. Dobra, próbuję pokonać wilkołaka alfę, chociaż trochę noob ze mnie jest. Bo jeszcze nie jestem takim giga wilkołakiem. Ale może mi się uda. Na początku staram się z łuku tego wilkołaka. Boże święty. Czekajcie, spróbuję go z łuku, bo nie chcę za bardzo podchodzić. On był silny. On jak mnie po prostu użarł, to naprawdę mocno, mocno. Czekajcie.
Coś słyszałam. Próbuję. Dostaje on cały czas obrażenia. A ten się zamienił. Wypadł, typie. Wypadł, no! Co ten... Co ten utopiec taki mocny? Ej, ile ten wilkołak ma życia? Jak do niego podejdę, to zobaczę. Czekajcie. Absorpcję ma ten... Weź, wypadł, no! Czekajcie, starczą. czterdzieści pięć! Ty, dam radę go zabić! Czekajcie, tylko skończyły mi się strzały. Wypadł utopiec, no przeszkadzasz mi w moim pojedynku. O, ej ty, ja go pokonam! Dobra, dam radę, dam radę. Biję się w wodzie z wilkołakiem. <gasps> Ma tylko dziesięć jeszcze tego. Życia, pięć! <gasps> Ty, dobra, jedno, jedno serce ma wilkołak, jedno serce, tylko utopiec mi przeszkadza. Boże, Jezu. Dobra, dam radę, dam radę. Ty, jeszcze? O! O mój Boże, wypadło coś z niego. Ty! Boże, tylko ten utopiec. Ej, kozacko! Udało się w ogóle! <gasps> Pokonałam! Pokonałam wilkołaka alfę, poziom trzeci. Co się dzieje? Czy teraz już jestem alfą? Nie, dostałam coś. Jakieś włosy dostałam. I dostałam ząb wilkołaka w ogóle. Ej, chyba zostałam alfą. Jeszcze nie zostałam alfą, ale jak zostać alfą? Ja chcę zostać alfą w ogóle. Dobra, chodźmy do tego ołtarza, zobaczymy, co tam się będzie działo. Bo jestem bardzo ciekawa. Dobra, zróbmy te krzesiwo i spróbujmy odprawić ten rytuał. Bo już do niej biegną moby. Krzesiwo, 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 szybko. O, dobra, mam krzesiwo. Czekajcie, tylko pokonam. Ja wiem, o co chodzi. Moby są silniejsze w nocy. Moby są silniejsze w nocy. O, i mamy to! I teraz tak. Mamy krzesiwo, podpalam. Rytuał robię. Au, au, rytuał, wilczy rytuał. I ta, patrzcie, jak to wygląda. I teraz klikam tutaj. <gasps> Ej, mogę mieć już kolej... Patrzcie, ej, muszę coś zdobyć w ogóle. Potrzebuję, ej, wyskoczyło mi coś. Potrzebuję trzy wątroby i dwie pęknięte kości, żeby zrobić rytuał i żeby mieć drugi poziom. I wiecie co? Ja wiem, jak to zdobyć. Żeby zdobyć te wątroby i kości, to musicie wybijać, czyli zabijać albo wilkołaki, albo osadników. Toczyć walki po prostu. Rozumiecie? Bo wątroba wypada z osadników, kości też i wypada też z, z wilkołaków. Na początku spróbuję to zrobić z wilkołakami, bo na razie nie chcę sobie psu-, znaczy w sumie mogę iść do osadników i ich wybić, jak myślicie, no teraz co lepsze. Czy iść do osadników, czy no z jednej strony u osadników na razie może bym nie próbowała z osadnikami, bo tam jeszcze mam w ogóle coś chciałabym zrobić, też, też coś ciekawego. Spróbuję wilkołaka i zobaczymy, czy z niego wydropi po prostu, dobra? Tutaj są wilkołaki, więc idę do wilkołaka. I spróbujemy może wilkołaka pokonać, tylko trochę nie wiem, czy dam radę. Czekajcie, może sobie lepszy mieczyk ogarnę. W nocy moby są zwyczajnie silniejsze, dlatego ciężej mi je pokonać.
Dobra, dedasz. Dobra. Ty diament z niego wydro... Co jest? Diament zombiaka! Dobra, to są jakieś nagrody za questy i mam jakieś do, do zbroi. Dobra, ubieram to. Okej, słuchajcie. Do... O nie, nie, nie chciałam. Dobra, chowam. Mam jakieś fajne itemki. Dobra, na razie zróbmy tak. Idziemy pokonać jakieś wilkołaki i zobaczymy, co z tego wyjdzie, dobra? Mieczyk lepszy. Czy wypadnie z nich ta wątroba i, i te inne itemy? Bo jak nie, to pójdzie, musimy iść do wioski. Tylko nie chcę iść do tej wioski, bo ja już polubiłam tych osadników. Jak już coś, to do jakiejś innej wiochy, chociaż nie wiem, gdzie jest inna wiocha. Siema, siema, wilkołaki. Gdzie są moi koledzy? Ja myślałam, że my, że my na takiej koleżeńskiej jesteśmy, że się kolegujemy, ale niestety muszę was ubić, przykro mi. Żeby mieć specjalne itemy. Ej, tak nie powinno być. Powinnam na przykład ubijać nie wilkołaki, tylko przykładowo te. Eee, wampiry, ale dobra już, dobra, de dedasz. To, o! Coś dropło? Nie. A tego? Chyba tutaj o to chodzi, żeby, żeby walczyć z tymi wilkołakami o pozycję w stadzie. O! Widzicie? Dropła! Dropła ta kość pęknięta. Dobra, walczę z tą o dominację! Wilkołaku. Dobra, też coś dropło? Nie, to nic nie dropło. Co jest? Co się dzieje z moim sercem? Nie wiem, jakieś serce mi. Dobra, dedasz. Przykro mi, kolego. Dawaj wątrobę. O, widzicie? Druga kość. Ej, to może ta... Mam wątrobę! Mam jedną wątrobę i dwie kości. Dobra, to tutaj faktycznie fajnie się zdobywa te wątroby i te kości. Po prostu muszę jakby walczyć z tymi wilkołakami, no. Lecisz, dawaj, ja będę... Dobra, bez przesady, dobra, dedasz. Ej, nie, z niego nie dropi. Z tych małych dropi wilkołaków. O, z tych dropi, widzicie? To są chyba taki podwładni wil... No, coś takiego. A potem będzie można robić swoich podwładnych, jakby wilkołaki podwładne. Wiecie? Można będzie potem. O. I tutaj jeszcze jest dropo jakaś sierść. Dobra, to zdobędę to. O! Znowu mam teraz dwie wątroby. A ile ja tam potrzebowałam tych wątrob, wątrób i... Kolejna wątroba. Ej, dobra. Ej, ale spróbuję zabić osadnika, zobaczymy, co z niego dropnie, dobra? Tak tylko spróbuję. Nie chcę z nimi walczyć, bo jak zabijesz za dużo osadników, to wtedy ja się chyba będą mnie, zaczną mnie atakować. A nie chcę mieć u nich, wiecie, problemów. Ale spróbujmy, spróbujmy. Spróbuję ubić osadnika i zobaczymy, czy z niego wypadnie wątroba albo kość. Siema, osadnicy. Halo, gdzie jesteście? O, jesteś. Jest jakiś bezrobotny. Dobra, lecimy. O, Jezu, jak on biega. Co on robi? Gdzie on jest? Uciekł do swoich kolegów? O nie! Czekajcie. O Boże, to jest tyle osadników. Ty, to coś dropło.
Dedasz! Ciężko z nimi. Ciężko... Że jakiś go, jeszcze golem mnie bije. Jezus, wypadł kuro, ja już tego osadnika miałam! O. Dobra! I co, wypadło z niego coś? Eee, nie wypadło z niego nic. Nie wypadło z niego nic. No to kiepsko, kiepsko, słuchajcie. Ej, tutaj jest taki ołtarz i w ogóle tutaj chyba ten ołtarz można włączyć i wtedy coś się stanie dziwnego. Patrzcie. Pobliska, a, bo to jest, patrzcie, wilkołak i nalot na wioskę. Nalot wilkołaków na wioskę teraz się będzie dział. Ej, ale akcja, nalot wilkołaków. Ja jestem wilkołakiem. To muszę im pomóc moim kolegom, nie? Bo jest teraz nalot wilkołaków. I co mam teraz robić? No to pomogę moim wilkołakom, nie? Moim kolegom. Siema. Co to jest? Gdzie są moi koledzy wilkołacy? Tutaj! Czekaj, pomogę kolegom moim. Chyba dobrze robię, nie? To jest nalot wilkołaków. O, mam wątrobę! Tak, dobrze robię! Lecimy! Pokonamy tych! O, dobrze, koledzy wilkołacy! Dobra, okej. Lecimy, lecimy! Atakuję łowców. Wioska prawie przejęta. Patrzcie! Wioska prawie przejęta! Przejmuję wioskę z moimi kolegami. Ej, mam kolejne wątroby w ogóle. Ile wątrób, tylko nie mam kości, ale to może dobra. Jeszcze trochę. Dobra, o. Teraz pieniądze mi jakieś dropły. Dobra, jeszcze tutaj parę zostało. Przed nocą przejmiemy, a pójdę, potem się pójdę zamienić. Dedasz. Tutaj jeszcze coś wypadło z niego. Serce człowieka! Ej, dobra, ktoś jeszcze jest? To jakiś łowca? Łowców muszę pokonać, bo wilkołaki przejmują tutaj tą wiochę. O, tutaj. Nie, tego nie mogę zabić. A! Jezus! Nie! Boże, tutaj są! Atakuje mnie ten! Golem! Czekajcie, o, tutaj są! Boże, ej, jest nie, nie za ciekawie. Te wilkołaki moje nie pomagają w ogóle. Boże, ej, ten golem jest giga szybki. Co jest? On ma jakiegoś speeda! Uciekam stąd. Ty, ten... Jezus Maria, ten golem to ma jakiegoś speeda. Co jest? Nie chcę tych jabłek. Uciekam. Boże, on dalej za mną biegnie. Ja chyba dednę. Bloki, bloki. Nie zdążę. Uciekam do wioski. Do wody, do wody! Będzie powolny w wodzie. Wioska pomyślnie obroniona! Nie udało się! Jezus, czaty, nie udało się po prostu tej wioski przejąć mi. O nie. Dobra, to wracam do mojego ten, bazy. No nie, no jeszcze. I co jest temu golemowi w ogóle? I co jest grane? Dobra, ej, ten golem jest jakiś nienormalny. Dobra, wracam tędy może. Ej, co się dzieje? Ej, dobra, ej, nie przejęliśmy wioski z moimi kolegami wilkołakami. Nie mam, mam dużo wątróbek, ale nie wiem, czy mi starczy. Dobra, zobaczmy. Bo chcę teraz zobaczyć, czy mi się uda w ogóle, wiecie, zlevelować jako ten, e, jako ten wilkołak. Nie wiem, czy mi się uda, więc sprawdzę to. No nie, dwa creepery, słuchajcie, giga naładowane.
Czekajcie, dobra, bierzemy sobie swoje itemy. Tutaj dednę za chwilę, totalnie. Po co ja ziemniaka przepalałam? Chcę mięcho. O nie, jakaś armia zombie jeszcze. Co jest grane? Czekajcie w ogóle. Raz, dwa, trzy. No nie, no ile was jest? Oni są... Co jest? Oni skaczą? No nie, no. Podbiegnę tam, może mi się uda. Co ten osadnik tak szybko biega? Zombiaki jakieś nuby mnie zabiły. Dobra, wracam. Wracam, jeszcze sprawdzę. Bo chciałam sprawdzić, czy mogę właśnie zostać tym lepszym wilkołakiem. Może się zdespawniły. Mam keep inventory, bo nie pisali widzowie, żeby usunąć. To zostawiłam. Dobra, zobaczymy, czy możemy. Ile tej wątroby? Trzy wątroby, dwie pęknięte... Mogę! Mogę! Trzy wątroby, dwie pęknięte kości. Dobra. Słuchajcie, moja głowa! Dobra, trzy wątroby, dwie pęknięte kości. I co teraz? Ej, ej, udało się przecież. Ej, a teraz nie muszę jakoś tego podpalić może mu. O, <gasps> użyj pustej ręki, aby odpalić ekwipunek. Co? Co jest? Ej, coś się dzieje? O! Coś się dzieje, patrzcie! O! <gasps> Mam drugi poziom! Mam drugi poziom! Udało się, zobaczcie! Poziom dwa! I teraz emi menu umiejętności, częściowy obrót. <gasps> Udało się i mogę widzenie w ciemności? Jeszcze nie mogę. Ej, udało się jakiś częściowy obrót. Nie mam pojęcia, jak to zmienić. Słuchajcie, ten częściowy obrót, ale tego się... Czekajcie, zobaczę może... Zobaczę, czy może w sterowaniu gdzieś. O, mam! Proszę bardzo, częściowy obrót. Jesteście gotowi? <gasps> Przemieniłam się! Przemieniłam się w wilkołaka! Mam uszy, pazury. Jestem totalnym gigaczadem. Jestem wilkołakiem. Zobaczcie. Wow, dobra, czyli się udało, przynajmniej jak na razie, ale muszę jeszcze bardziej te umiejętności moje, że tak powiem, levelować, tak więc, no ale to na dzisiaj koniec. Tak więc git! Idę, idę po prostu, nie wiem, po swoje ofiary chyba, czy coś. Dobra.